W królestwie dotkniętym suszą, ziemia wysuszona na wiór pilnie łaknie wody. Zaś mieszkańcom wypatrującym deszczu z każdej pojawiającej się chmurki powoli kończą się jej zapasy. Sytuację uratować by mogła panna Deszczynka, którą niestety jednak ktoś zamknął w wysokiej wieży. Jakby tego było mało, wieża otoczona jest murem porośniętym przez pnącze, które każdego śmiałka chcącego uwolnić pannę Deszczynkę może szybko unieruchomić. Jednak trzeba spróbować dla dobra królestwa wskrzesić w sobie nuty bohaterskie i podjąć wyzwanie uratowania panny. Wyzbądźmy się strachu, otrzyjmy pot z czoła i ruszajmy na wieżę. Szturmujmy jej bramy, otwórzmy szeroko, a gdy się otworzą, wspinajmy się wysoko. A tam na szczycie, na ostatnim piętrze jest, jest panna Deszczynka. Już naszą opiekunkę ogrodu w słoneczne dni mamy w ręku i nasze królestwo jest uratowane.